W dzisiejszym odcinku opowiem Ci, jak dzięki Zwiftowi udało mi się zrzucić ponad 13 kg w zaledwie 4 miesiące. Zaczynałem od około 85 kg, a dziś waga pokazuje 71,5. To oznacza, że średnio traciłem niecały kilogram tygodniowo, czyli dokładnie tyle, ile uważa się za zdrowe i stabilne tempo redukcji. Zanim przejdziemy do konkretnych treningów, warto zrozumieć fundamenty. Zwift to niesamowite narzędzie, ale sam w sobie nie zrobi za nas całej roboty. Najważniejszy element redukcji to zawsze deficyt kaloryczny. Jeśli jesz więcej niż spalasz, to nawet 5 godzin tygodniowo na trenażerze nie pomoże. Najczęściej deficyt rzędu 500 do 700 kalorii dziennie pozwala tracić pół do 1 kg tygodniowo. Zwift może mocno wspierać ten proces, bo sama godzina jazdy potrafi spalić 400 kalorii, ale prawdziwy efekt daje rozsądne jedzenie. Drugą rzeczą jest regularność. Możesz mieć najlepszy plan treningowy, ale jeśli robisz jedną jazdę na 2 tygodnie, to nic się nie wydarzy. Minimum dla zdrowia to jakieś 2,5 godziny wysiłku tygodniowo, ale jeżeli celem jest odchudzanie, to znacznie lepiej celować w 5 godzin lub więcej. To nie muszą być ciężkie treningi, nawet zwiftowy plan Gran Fondo, który wiele osób poleca przy redukcji, zakłada właśnie około 5 godzin jazd tygodniowo. Długie, spokojne sesje dają naprawdę dużo i szczególnie mocno spalają tłuszcz, kiedy kręcimy w odpowiedniej intensywności. No i właśnie tutaj wchodzi strefa druga, czyli tlenowa baza. To ona stanowi fundament całego procesu spalania tłuszczu. W tej intensywności oddychasz trochę mocniej, ale nadal jesteś w stanie mówić pełnymi zdaniami. Nogi pracują płynnie, tętno jest stabilne, a ciało nie czuje wypalenia. I co najważniejsze, w tej strefie możesz siedzieć długo, a im dłużej siedzisz, tym więcej kalorii spalają twoje mięśnie. To właśnie w Z2 zrobiłem największą część swojej redukcji i szczerze uważam, że to najważniejszy element całej układanki.
Potem do tej bazy dokładamy odrobinę intensywności, treningi w okolicach FTP, czyli tzw. próg, pozwalają pracować na wysokim, ale kontrolowanym wysiłku i spalać mnóstwo energii w krótkim czasie. To mogą być odcinki trwające po kilka czy kilkanaście minut. Jeszcze mocniejsze są interwały VO2 max, czyli krótkie, intensywne fragmenty, przy których naprawdę czujesz, że pracujesz. I choć są trudniejsze, to dają efekt podkręcenia metabolizmu już po treningu. Organizm dalej spala kalorie, nawet kiedy zsiadasz z roweru. W praktyce cały tydzień można ułożyć bardzo prosto. Jedna krótka sesja VO2 max, jedna sesja progowa, a całą resztę spokojne, tlenowe jazdy. I to naprawdę wystarczy, bo dwa mocne bodźce tygodniowo plus odpowiednia objętość w strefie drugiej dają dużo lepsze efekty niż próba codziennego zarzynania się na wysokiej intensywności. Jeśli dopiero zaczynasz, pamiętaj, żeby nie rzucać się od razu na głęboką wodę. Najpierw krótsze sesje po 30 do 45 minut, a dopiero później dokładanie kolejnych elementów. Obserwuj swoje tętno, zakres 60 do 70% tętna maksymalnego to idealne tempo na spalanie tłuszczu i budowanie bazy. Nie wolno też zapominać o regeneracji, to nie jest coś dodatkowego, to równie ważna część treningu jak sama jazda. Jeden czy dwa lekkie dni tygodniowo są naprawdę potrzebne, żeby organizm mógł wrócić do równowagi. Bez regeneracji ani forma, ani proces odchudzania nie idą do przodu. I na koniec najważniejsza rzecz, która spina to wszystko. Kluczem jest ciągłość i umiar. Te 13 kg zgubiłem nie dzięki jakimś magicznym interwałom, tylko dzięki prostemu planowi, którego trzymałem się tydzień po tygodniu. Najpierw ogarnięcie kalorii, potem regularne treningi, minimum 5 godzin tygodniowo, mieszanie intensywności i dbanie o odpoczynek. Zwift świetnie mnie motywował, ale praca była po mojej stronie i pamiętaj, każdy gubi wagę trochę inaczej. Jeśli waga na chwilę stanie, patrz też na centymetry, na moc, na to, jak się czujesz i jeśli stosujesz podstawy, to efekty na pewno przyjdą.